Siemanko na kanale Grat Plus. Dzisiaj poszukiwania na plaży. Dzisiaj będę kopał z Mateuszem i z Marcinem. I jesteśmy, jak widać, nad morzem. A dokładnie w Sztutowie. Już widać, że ludzie się powoli zbierają. Także wykrywacze zaraz w dłoni. Ruszamy. Oglądajcie. I pięćdziesiąt groszy Marcinowi wypadło. <laughs> Lecimy dalej.
Lecimy.
<laughs> Dyszka.
Nie?
dziesięć.
A, nie.
<laughs> Jeden grosz.
Jakby to nie był jeden ogólnie. Gdzieś tu blisko jest jeszcze jeden.
O, tu coś jest. Jakiś złom chyba.
Ty no, ale na złom to nie biło.
Ale co to kurde?
Kurde, brona. To jest sprężyna amortyzator.
No, może jakaś sprężyna być, nie?
Amortyzator.
Ja chyba pójdę po ten, po szpadalek, bo mam niedaleko, wiesz?
O.
Nie?
<laughs> Tak, bo tak się wygląda z góry. Ale pewnie będzie. O, tu dotąd jeszcze sięga.
Ojej.
<laughs>
No to takie rzeczy nie bierzecie chyba, nie?
E, no złom chyba, że od razu sprzedać i... <laughs> A tak to... Tylko targać trzeba potem. To aż dotąd, kurde.
O kurczę, dlatego tyle sygnałów dawało.
O!
No to się opłaca wziąć na złom.
Dlatego tak mi biło tu ładnie.
Wał korbowy. O kur...
Ale znalezisko.
<laughs>
Co to jest?
No i fajnie. <laughs>
A to jest całe, całe ze złomu? Ciężkie to?
Tak, ciężkie.
O kurde! No?
No, zobacz.
Tak się wydaje.
No człowieku, nie? Tyle złomu. <laughs> Trzeba nie zabierać. <laughs>
Ciekawe, nie?
Takie rzeczy na plaży, nie?
Czekaj, tutaj.
<laughs> Jeden grosz. No i pierwszy piątak Marcinowi wpadł. Który rok? Już trochę leżał, nie?
No.
A nie, dwa tysiące szesnasty.
A, dwa szesnaście.
No i gitara. <laughs> Na wierzchu samym nie widać, o. Kolejna dwójeczka. <laughs>
dwa dziewiętnaście.
No i proszę, już siedem złotych miałeś w ciągu minuty.
O.
<laughs> Elegancko.
dziesięć groszy. No i obok była od razu druga dyszka. No już kolejna. <laughs> Trzy dyszki obok siebie. No kolejna dyszkę. To już czwarta w jednym dołku. No tym razem dwadzieścia groszy. <laughs> Grosiak do grosiaka i się zbiera. O. dwadzieścia. <laughs> Drugie pod rząd. O. <laughs> Ktoś specjalnie może wysypał, żeby szukać. <laughs> O, kolejna dyszka. I gitara, dobra. O, i kolejna dyszka. Same dyszki, nie w tym dołku. O, jest tutaj. <laughs> Kolejna.
A pan ma kamerę GoPro?
O, zawleczka. Tak, GoPro to. Dwa grosze. Dwa złote. I złotówka. Super, lecimy dalej. I jest kolejna złotówa. No i super, zbiera się. Lecimy dalej. Marcinowi wpadło coś takiego. I jest widać kolejna część tego.
Tu jakiś sys.
Wygląda jak jakaś moneta.
Tu z drugiej strony.
Ale co to może być? No jeśli wiecie, napiszcie w komentarzu, bo sami się zastanawiamy teraz. No i dobra, super, lecimy dalej.
No, zobaczymy.
O, mamy ciekawy sygnał. I zobaczymy. O, i jest dwa złote kolejne. <laughs> Nad morzem to fajnie wpada. Warto przyjeżdżać. I jest kolejna dwójka. pięćdziesiąt dwa sygnał. I widzimy na wierzchu. Jest złotówa.
Kolejna złotówa. Moja złotówa. Grosik. Dwa grosze. No i powpadało tyle monetek. O, to są moje. Jakoś tam kilkanaście złotych. Tutaj Marcina.
dwadzieścia jeden z groszami.
No i resztę to są nasze tu wspólne śmieci. Jak widać nad morzem <laughs> fanty wypadają. Zakończyliśmy nasze poszukiwania. No i co, jeśli film Wam się podobał, nadmorski, zapraszamy do lajkowania, komentowania oraz subskrypcji. Zapraszamy również na naszą stronę W W W, fanpage oraz grupę. Wszystko macie w opisie na dole. Także dziękujemy za oglądanie i trzymajcie się, cześć!